I tak się szatkuje kapustę.
Dwie strony lekko. Nie przyciskać.
Lekko idzie. No jak jest ostry, ten on...
Jak jest ostry, to musi być ostry, panie, no przecież ja nie, ja po to sprzedaję, żeby było ostre, nie?
No musi być ostry. No ale w końcu się stępi.
Panie, no po 7 latach to może. Wtedy trzeba kupić nowy.
O, 7 lat. Się połamie. 7 lat to nie wytrzyma.
Dlatego panu mówię, żeby nie przyciskać mocno, bo to tak to nie jest dla siłaczy, tylko dla ludzi, którzy obierają, a nie dla kulturystów.
A, nie przyciskać. Aha, no to dobrze.
Elegancko idzie, bez problemu, a przede wszystkim on służy też do obierania, nie?
Tak jest.
Ma pan marchewkę, pietruszkę, seler.
No.
On se ładnie, widzi pan, jak ładnie idzie w jedną i w drugą stronę, w jedną i w drugą stronę, w jedną i w drugą stronę.
No widzę, wszystko. Wszystko idzie. Tylko trzeba uważać, żeby po palcach nie.
No po to jest tak zrobiony, żeby właśnie po palcach nie jeździć.
A jak raz tam jeden palec, to 10 palców jest, to zawsze te, który zostanie.
Się dziabie, to się nauczy. No, to nie będzie. Zawsze 9 zostanie.
9 zostanie.
Zdrowy.
Pierogi też tak podobnie się robi.
No, trochę inaczej się robi.
Trochę inaczej, ale prawie że tak samo.
Pierogi się robi tak, że pan kładzie farsz na ciasto.
No.
Farsz założyć, przytrzymać palcami, żeby nie było powietrza za dużo. Teraz tyle, ile jest farszu, może być mniejszą częścią, może być większą częścią.
O.
Przycisnę, lekko pociągnę, to pan pieroga ma sklejonego, że trzeba iść poprawiać, nie?
O.
Górna mała foremka jest do uszek. To pan zdaje farsz na ciasto, tak samo założyć.
O.
No i górną teraz pan przyciśnie.
O.
To pan ma małego pierożka, nie? I małego pierożka nawinąć na paluszku.
No właśnie.
Przycisnąć dwa razy. Jest uszko.
O.
Da się, da się.
Wszystko się da.
To się da, jak się chce, no właśnie.
O.
Jak się chce, no. Jak się komuś nie chce, to się nie uda.
No to nic nie umie.
To nic nie umie. To jest przerażony, że w ogóle ciasto.
To zginie z głodu.
Tak. To musi bogato wyjść za mąż.
No.
Kobitka wtedy.
No właśnie. Tak. No to dobra, to na razie.